Jeździliście kiedyś samochodem? Zapewne każdy z Was miał kiedyś okazję tego doświadczyć. I również zapewne miło wspominacie te wszystkie przejażdżki, piękne widoki polskiego krajobrazu za oknem, tankowanie, wspólne słuchanie ze znajomymi chwytliwej muzyki,
Mam pewność siebie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja
tankowanie i oczywiście ci rowerzyści pierdoleni.
Hello.
To wszystko piękne wizje, ale mają w sobie jedną zasadniczą wadę. Trzeba wyjść z domu. Dlatego pomyślałem, co gdyby przenieść cały ten experience doświadczania... <laughs> Experience doświadczania. <laughs> Co gdyby przenieść cały ten experience jazdy po polskich drogach do świata wirtualnego. Jak zawsze, zacząłem od stworzenia projektu o jak najbardziej adekwatnej nazwie. Pierwsza mechanika do zaimplementowania to wiadomo, model jazdy. Z początku myślałem, że to nie może być takie ciężkie. Dajesz kloca, do niego cztery kółka, do każdego z nich klikasz przycisk dodaj fizykę i bangla! Apparently not. Nie, wracaj tu! I z pewnością, gdybym się w to zagłębił, byłbym w stanie opracować realistyczny i zaawansowany model jazdy. Ale niestety powstrzymał mnie brak chęci do zrobienia czegokolwiek samodzielnie. Napięte terminy. Bardzo napięte. Tak. A z pomocą przyszedł film na kanale Typhoon Games. Jeśli ktoś z Was się tym interesuje, to możecie zajrzeć. Link w opisie. W skrócie nie symulujemy fizyki każdego z kół osobno, a jednej bryły, do którego w odpowiednich miejscach, tam gdzie mają być koła, aplikujemy odpowiednie siły. W miejscu naszego koła sprawdzamy odległość od podłoża, kierunek, prędkość i na tej podstawie wyliczamy wspólny wektor, który porusza samochodem. Na papierze wydaje się to dość skomplikowane i w istocie takie jest. Oh fuck!
To ważne umowy były.
Ale po kilku niefortunnych incydentach udało mi się stworzyć działający prototyp. Nie wiem, jak to nazwać. Wehikuł? Maybe.
No właśnie, przecież nie będziemy jeździć całe życie jakimś starym pudłem, które udaje, że jest samochodem, tylko dlatego, że ma koła. To nie o tobie jak coś.
Dlatego kolejna rzecz, która wpadła na ekran, to nasze cztery kółka, którymi będziemy się lansować. A oto przed wami nowiutki, prosto z salonu czterdziestoletni maluch. O mój Boże, jaki piękny. I co myśleliście, że jakiś nowy pasacik wleci na rejon? W głowę wam się pojebało od tego dobrobytu. Nie no, inne auta też będą. Nieco lepsze. Ale później. Promise. Wracając, maluch oczywiście za darmo, na ładne oczka. A zaraz po zakupie dodam niego skrypt autka, który oczywiście napisałem całkowicie samemu, aby dostosować do niego moc i manewrowość, żeby nie jechał. On ma sunąć. Do tego musiałem zrobić intuicyjne sterowanie. Wiadomo, W S D do hamowania, przyspieszania, skręcania. Tu nic więcej w tym samochodzie nie ma. Wyklepana mocno, tutaj szpachla poszła lekka, to nieważne. Odpalasz kurwa kluczyki i pa jak hesi. Zaczął też działać ręczny, a jak ręczny to wiadomo, drifty pod kościołem. I pa teraz. Widziałeś to?
Jo pierdolę, Drzywcio.
Nawet jak się wystrzel do góry.
O dobra, widzicie tą rampę? Kurwa, kamera nie dąża. Ogólnie cały model jazdy jest bardzo przyjemny, intuicyjny oraz całkowicie pozbawiony błędów. Dobra, jedziemy na tą rampę. Nie wiem, gdzie ona jest, bo nie mogę kamery obrócić. Kurwa, już osiem godzin w tym projekcie i takie coś wyszło. <laughs> Fuck.
A wiecie, co się stanie, jak dam mu na przykład, tu jest power, nie? Jak dopiszę jedno zero?
Ej, weź mu daj prędkość światła.
Tyle.
<laughs> On się cofa w czasie.
Minus jedenaście tysięcy.
I jeśli wasze myśli obecnie, to wbiłem tutaj, żeby zobaczyć, jak ziomek robi lepszego Need for Speeda. I do tego w Polsce. A widzę to. To nie martwcie się, ja myślę to samo. No i wiecie, śmieszna gierka śmieszną gierką, ale na co dzień raczej chcielibyście zagrać coś naprawdę dobrego i dopracowanego. A wraz z partnerem tego filmu, którym jest Instant Gaming, możecie to zrobić w naprawdę niskich cenach. Instant Gaming oferuje gry i nie tylko ze sporymi zniżkami. Wchodząc w link w opisie tego filmu, widzicie stronę główną, na której od razu biją was najnowsze promocje. Chcecie może zagrać w nowego Wukonga? Luzik, dwadzieścia procent taniej. A może jesteście raczej niedzielnymi graczami? Spoko, wyszukujecie The Sims i łapiecie dodatki za sześćdziesiąt procent mniej. A może w ogóle coś bardziej tematycznego do tego filmu? Assetto Corsa. I tutaj <laughs> sam się zdziwiłem, ale możecie ją wyhaczyć za osiemdziesiąt cztery procent off. To jest <laughs> naprawdę sporo. I mean, z osiemdziesięciu pięciu złotych robi się trzynaście. Pora się wybrzydzać. Chociaż ja raczej nie pcham się w te wyścigowe tematy i najczęściej pogrywam sobie casualowo w Euro Trucka, na którego <laughs> też znajdziecie promki. De facto, jakiej gry byście nie szukali, to Instant Gaming na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mają w swojej ofercie. No może poza moimi. Bo i tak są za darmo. Pomijając, że i tak nikt nie chciałby za nie płacić, nawet jakby nie były. <laughs> So, jeśli szukacie oszczędności na grach, a przy okazji chcecie mieć gwarancję bezpiecznej i legitnej transakcji, to Instant Gaming jest idealnym wyborem. A jeśli kupicie coś używając mojego linku, to będę wam mega dźwięczny. Wdzie- wdzięczny. <laughs> Link w opisie, klikać, a my wracamy do materiału, bo maluch stygnie. Dobra, mamy już czym jeździć. Problem w tym, że nie mamy po czym jeździć. Więc po jeszcze paru udanych testach bolidu zabrałem się do robienia mapy. Toru? Zwał jak zwał. Najpierw chciałem zaprojektować trasę. Od roku odpalię Blendera, żeby tam zrobić drogę, a w Unity teren, bo moim zdaniem do tego są tam nieco lepsze narzędzia. Z tym, że rozbijanie tego na dwa różne programy jest lekko niewygodne, dlatego uznałem, że wszystko zrobię w Unity. Ale Unity nie obsługuje natywnie krzywych, które są niezbędne, żeby tę drogę jakoś sensownie sklecić. Co Blender oczywiście ma i ogólnie to biednemu zawsze piach w oczy i benzyna po sześć dziewięćdziesiąt. Shit. Trochę poszukałem i znalazłem w Asset Store narzędzie do tworzenia krzywych. Tak jak na obrazku. Można je wykorzystać do poruszania obiektów wzdłuż krzywej, spawnowania obiektów wzdłuż niej, ale co najważniejsze i co nas najbardziej interesuje, można nim łatwo generować drogę. Tak więc narysowałem coś takiego i to będzie nasza trasa. Fajna, nie? Peak level designu.
Czemu ta droga jest, tak- droga jest tak krzywa?
Jak kurwa krzywa?
No nie jest krzywa, Marcel, jest Polska, kurwa.
Proste, jak zamkniesz oczy.
Proste jest jak zamkniesz mordę. Do tego teksturka, to oczywiście asfalt, taki niezanowy. W końcu Polska. Jest droga, choć z tego co słyszałem, to poza drogą nie ma takiej nieskończonej otchłani. Choć mogę się mylić. Dlatego, żeby jak najwierniej oddać klimat polskich bezdroży, udałem się na powierzchnię, aby tam zebrać odpowiedni materiał źródłowy. Oh damn. Gdzie ja jestem? Ej, to, to, to jest to chyba, jak to się nazywało? Trawa, właśnie. Jasny gwint, patrzcie na to. Jo.
Rzadki widok. Dobra, biorę trochę do domu. Ty, nawet fajna na tej powierzchni jest. A tak wszyscy straszyli. O, shit, człowiek. Fuck. No właśnie, piwniczaku, trawę byś dotknął. Ja mam już to za sobą. W tym miesiącu wystarczy. I po tej trudnej ekspedycji zebrałem się do modelowania terenu wokół stworzonej trasy.
Ale ty modelujesz ten teren, ja pierdolę. Piti, weź i zacznij cofać. Dwa kilometry na minutę. Ale gówno.
Dobra, git, git jest ta droga wyjebana. A no i plan był, nie wiem, wspominałem, żeby wszystko zaaranżować jako polską wieś.
Bo dechu!
Idę moją mamę zawołać, zaraz wracam.
Potem dacie znać, czy się udało. W sumie to napiszcie w komentarzach, jak wam się mapka podoba. Tak w skali od jeden do trzy. Naście. Niestandardowa skala to może niestandardowo dobre oceny będą. <laughs> Zajebiste.
Może to wygląda jak taki krab jebany, ale już to mi się podoba.
Wracając, to modelowanie terenu nie należało do najprzyjemniejszych rzeczy, bo albo to teraz za bardzo się wybrzuszył, albo to za niski był. No ogólnie to był w dupie, ale w końcu, jak całe podłoże było skończone, to nareszcie mogłem zabrać się za tą przyjemniejszą część. Przyszedł czas na dodanie drzew. Zrobiłem drzewo. Zajebiście. Więcej drzew. Oh shit, trees.
O kurwa, ale las! Ale to już jest Puszcza Białowieska, to chyba za dużo, nie?
Ale las.
Oraz całej infrastruktury. Barierek, żeby chroniły nas przed wypadnięciem z drogi. O, znaków, aby ruch drogowy był płynny i bezpieczny
Czemu ten znak się kręci?
oraz żeby każdy jego uczestnik wiedział, czego się spodziewać.
Uwaga, żule.
Do tego komunikacja miejska.
English or Spanish?
A, no i wiadomo, przecież nasz dom prędkości nie jeździ na wodę. Niestety. Dlatego przyda się miejsce, gdzie będziemy mogli uzupełnić nasz zbiornik z paliwem. Oczywiście Orlen, wiadomo, Polska. What the fuck? <laughs> Zapytasz, czy drogo?
<laughs>
A, i jeszcze żabka. W każdej miejscowości jest żabka. I Dino. Tylko że na Dino już nie starczyło budżetu. <laughs> Resolution jebane.
Ty, o ty żabka! Jadę na hot doga.
Nie martw się, te, te ustawienia nie działają.
Nie no, działają, pa!
Tylko to działa, reszta nie działa, reszta nic nie robi.
Staram się być ostrożna, ja tu się czuję jak na egzaminie na prawo jazdy. A turbo jest? O kurwa.
<laughs> Egzamin zakończony skutkiem pozytywnym.
Skąd to kuźwa?
A to auto dobrze chodzi.
Ja pierdolę, ale bryka! Ja pierdolę, gra to męczarnia.
Jedyne drzewo na całym polu i musiałaś w nie trafić.
Tu, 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 tu.
<laughs> Masz, co działa gorzej niż się spodziewałem.
Ty weź wypuść tę grę w takim stanie po prostu.
<laughs> No tak zrobię.
Ja nie mam prawa jazdy, ale z tego co pamiętam, to nie tak się jeździ.
Zajebista gra. dwa jeden na trzy siedem.
Niewiele poprawek potrzebujesz.
Tak poza poprawieniem całej gry to w sumie chyba nie jest.
Takiej. No!
O, shit. Dobra, skończone. Fajrant.
A jeszcze macie tutaj sneak peek z nadchodzącej wersji multiplayer. Multiplayer będzie. W D L C. I w sumie to legitnie napiszcie, czy chcielibyście rozwinięcie tego projektu, bo mam na niego jeszcze kilka fajnych pomysłów. I wy też możecie pisać swoje. Obiecuję, że wezmę je pod uwagę. Serio. I to tyle na ten film. Gierka jak zawsze w opisie. Jeśli uda wam się wykręcić jakiś fajny czas, to możecie się nim pochwalić na moim Discordzie. Link też w opisie. Dodatkowo pamiętajcie o obczajeniu oferty na Instant Gaming. Link, tak jak wspominałem, również w opisie. A jak ci się nudzi, to kliknij też w ten film. Naprawdę fajny. Hejka.